Była sobie kobieta w roku zero, której nie kochał nikt. Kobieta idealna spełniłaby jej marzenia i sny. Od słów do czynów tak. Minęło 2002 lat. Szukała wiele części, próbowała stworzyć jak najlepszą ją, aż nadszedł dla niej ten czas, gdy jej wynalazek poznał świat. Stworzyła swoją idealną kobietę robota rocznie. Pomyślała, że ona. Kochanie, nie jestem twoją nowoczesną technologią, urządzeniem, wynalazkiem twym, ponieważ dałaś mi serce swoje, wolną wolę i myśli, jakie chcę. To patologia, że w miłości mnie więzisz. Serce na oczach masz, dziewczyno. Kochanie, nie możesz mną kierować, dyrygować, rządzić, kierować. Jak tylko chcesz, ponieważ jestem żywym stworzeniem. To jakaś patologia? Chyba cię pogięło, że widzisz w tym miłosnym układzie szczęśliwą parę z nas. Nie mogę być twoja. Kochanie, nie jestem twoją nowoczesną technologią, urządzeniem, wynalazkiem twym, ponieważ dałaś mi serce swoje, wolną wolę i myśli, jakie chcę. To patologia, że w miłości mnie więzisz. Serce na oczach masz, dziewczyno. Kochanie, nie możesz mną kierować, dyrygować, rządzić, kierować, jak tylko chcesz, ponieważ jestem żywym stworzeniem. To jakaś patologia? Chyba cię pogięło, że w tym miłosnym układzie szczęśliwą parę z nas. Widzisz, nie mogę być twoja. Minęło 22 lat. Robot kobieta urosła już i było nadal źle. Twórca dręczył dziewczynę tę, by muzykę ulepszała, ciężko pracowała. Chciała czy nie chciała, tylko ją kochała. Tylko ją kochała, żadnej innej dziewczyny nie miała. Lecz o najważniejszym nie pomyślała. Minęło 2002 lat. Szukała wiele części, próbowała stworzyć jak najlepszą ją. Aż nadszedł dla niej ten czas, gdy jej wynalazek poznał świat. Stworzyła swoją idealną kobietę robota rocznie. Pomyślała, że ona. Kochanie, nie jestem twoją nowoczesną technologią, urządzeniem, wynalazkiem twym, ponieważ dałaś mi serce swoje, wolną wolę i myśli, jakie chcę. To patologia, że w miłości mnie więzisz. Serce na oczach masz, dziewczyno. Kochanie, nie możesz mną kierować, dyrygować, rządzić, kierować, jak tylko chcesz, ponieważ jestem żywym stworzeniem. To jakaś patologia. Chyba ci pogięło, że widzisz w tym miłosnym układzie szczęśliwą parę z nas. Nie mogę być twoja. Kochanie, nie jestem twoją nowoczesną technologią, urządzeniem, wynalazkiem twym, ponieważ dałaś mi serce swoje, wolną wolę i myśli, jakie chcę. To patologia, że w miłości mnie więzisz. Serce na oczach masz, dziewczyno. Kochanie, nie możesz mną kierować, dyrygować, rządzić, kierować, jak tylko chcesz. Jak tylko chcesz, ponieważ jestem żywym stworzeniem. To jakaś patologia chyba cię pogięło, że widzisz w tym miłosnym układzie szczęśliwą parę z nas. Szczęśliwą parę z nas. Nie mogę być twoja.
Patologia.